Hej, z tej strony... Nie, od nowa przywitanie. Hej, z tej strony Miły i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną moja mama.
Witam, witam Was serdecznie, moi drodzy.
Dobra, i dzisiaj będziemy grać... To jest już trzeci odcinek, co byś wolał.
Ja będę czytała, a Miłosz od będzie odpowiadał.
Więc... Już pierwsze pytanie znam. Już sam przeczytałem poza odcinkiem. To się nazywa Mieć w domu pięćdziesiąt psów, mieć w domu pięć goryli. Więc lepiej z tymi psami, bo goryle to tak, wiesz.
By mogły nas zaatakować.
No właśnie.
I ła, zeżreć. O, tak jak nasz pies, co tu warczy.
Dobra. Idziemy dalej.
Co byś wolał? Potrafić dotykiem zamieniać wszystko w monety jednozłotowe? Potrafić dotykiem zamieniać wszystko w czekoladę.
Czekolada.
Ja w monety. Kurka!
No.
Mówiłam monety.
Czekolada jest lepsza.
No, a tak byś był bogaty.
Dobra.
Co wolisz? Aplikacje czy gry?
Eee, gry. Gry. Gry wolę. Zdecydowanie.
No, prawie na równi.
No prawie. Już raz w tej, już raz w tej serii mama się zdarzyło, że było porówno.
Aha. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak?
Na przykład było takie coś, że no pięćdziesiąt na pięćdziesiąt było takie coś, że do końca życia jest żelki, do końca jest czek- do końca życia jest czekoladę i, i ja wybrałem żelki i wygrała czekoladę i żelki.
Ojej. Co byś wolał? Jeździć na kolejce górskiej przez dwadzieścia cztery godziny? Siedzieć w bezruchu przez dwadzieścia cztery godziny.
Eee, kolejka. Mama, ale nie musisz tak cicho mówić i mi podpowiadać.
Dobrze.
No a co?
<laughs> Myślałam, że źle.
Co ty myślałeś, że tutaj?
No.
No dobra. Moja mama myślała, że tutaj. Widzicie? Tutaj. No. Dobra.
Lecimy dalej. Co byś wolał? Mieć głowę wielkości dużego arbuza, mieć głowę wielkości grejpfruta.
E. Mama.
Chyba arbuza.
No. Mm.
Chociaż...
Eee.
Wybierz chyba grejpfruta.
A czemu?
Grejpfrut, grejpfrut! Kur...
Mama, mówiłem! Wtedy ma się wielki mózg.
<laughs>
Wtedy jest się... I...
No dobra, teraz ty odpowiadasz.
Wtedy, wtedy wszystko się wie. Dobra.
Co byś wolał? Okropnie śpiewać, okropnie tańczyć.
Wyśpiewać.
Okropnie śpiewać. No.
Wyśpiewać lubię.
Oj, kur...
Można w myślach też śpiewać.
Coś nam nie idzie za bardzo.
No.
Co wolisz, orzeszki czy paluszki? Orzeszki.
Orzeszki. Chociaż nie wiem.
Orzeszki dobrze wpływają na mózg.
Racja.
Co tu się teraz zacięło?
No, zacięło się. O! Jaki jest wynik?
Nie ma odpowiedzi.
Dobra.
Co byś wolał?
Nie, nie wiadomo.
Być małym dzieckiem przez jeden dzień? Być przeciwnej płci przez jeden dzień. Przeciwnej płci wybierz.
Eee, czemu?
No, nie chciałbyś dziewczyną być przez jeden dzień?
Hmm. No dobra.
No, widzisz, wygrało.
Idziemy dalej.
Co byś wolał?
Pogoda.
dwadzieścia cztery stopni latem? trzydzieści stopni latem. dwadzieścia cztery.
dwadzieścia, za gorąco.
No, byśmy nie wytrzymali.
Byśmy się spalili. Co?
Co? Chyba ich pogięło. <laughs> Jagieło.
Jakby było trzydzieści pięć stopni, to, to jedna zapałka by spa- spaliła jeden drewniany budynek.
No, dokładnie. Co wolisz? Mówić na to, to co na obrazku, klamerki? Mówić na to, to co na obrazku, spinacze. Klamerki.
Kamerki. Co są kamerki?
Ale pytanie. Bez sera.
No.
Eh, zacięło się. Nie.
Nie. Raz.
Co? Spinacze. Pierwsze słyszę. Spinacz to jest coś innego w ogóle.
No. A, znowu się pomyliłem.
Nie wiem, kto to odpowiada, ale nie są w pełni świadomi chyba ci ludzie.
Ech, pięć minut.
Co wolisz? Polską kuchnię, zagraniczną kuchnię?
Eee, polską.
No ja wolę polską, ale... Aha, a myślałam, że wybierzesz pizzę. <laughs>
Ale, ale to jest zagraniczna, może źle smakować.
No właśnie. Co? No kto to odpowiada na te pytania?
Eee...
Już nie mogę.
<laughs> No bo to so, są takie z, ze trudnych. Akurat teraz odpowiadamy.
No, co wolisz? Ciastka Oreo, delicje.
Oreo.
Delicje.
Naprawdę?
<laughs> No wybieraj.
Ja wolę Oreo.
Ja wolę delicje.
Ja wolę Oreo. No widzisz?
A.
No widzisz? Oreo jest lepsze. Są nawet reklamy o nich.
No rzeczywiście. Co byś wolał? Być przeziębiony do końca życia, być niewidomy na jedno oko. Przeziębiony.
Ale na jeden dzień?
No, do końca życia.
Co, nie widzieć przez jedno oko?
Na jedno oko.
Nie widzieć?
No, ja wolę widzieć, a smarkać. Wybieram za ciebie to.
No dobra.
Widzisz? <laughs> Ale nie ma dużej różnicy.
No. W sumie i tak, i tak jak się nie patrzy, nie, nie, jak się patrzy bez, bez jednego...
Na jedno oko. <gasps> Tu jakie...
Znowu ta twarz! Już, już w pierwszym odcinku była ta twarz.
Nie, co to jest? Nie, nigdy nie być smutny, nigdy niczego się nie bać. Nigdy nie być smutny.
Nie wiem, jest smutny.
Bo ja się lubię bać. <laughs>
Ja! Przegraliśmy!
Przegraliśmy! Mm, bez sensu.
Nigdy się niczego bać. Niczego się nie bać. No w sumie to jest też dobre.
Nie, ja lubię horrory.
Niczego się nie boisz? No właśnie!
Na przykład horror to.
Nie polecam.
Dobra, lecimy. A ja polecam.
A ja nie.
<laughs> Co wolisz? Roboty, dinozaury.
Eee.
Roboty chyba fajniejsze są.
Ale taki jest przyjazny.
No ale, ale...
<laughs>
No ty wybieraj.
Eee, roboty.
Roboty. Widzisz?
Mama, ty się lepiej znasz, dlatego wybrałem twoje.
<laughs> Nieraz przegrywam. Co wolisz? Małe kotki, małe szczeniaczki, małe szczeniaczki.
Szczeniaczki. Szczeniaczki.
Bo mamy psa w domu, czyli wolimy, wolimy małe szczeniaczki. Nie, Pusia?
No i wygrało. No taka. Tatusia dwa tysiące dziesięć. Polecam jej kanał. Ona też ma kotka.
To ona by na pewno wybrała kotka.
No, ale by przegrała.
No trudno się mówi. Co byś wolał? Polizać chodnik? Polizać własny sedes od środka.
Eee, chodnik.
A nie sedes?
Nie.
<laughs>
<laughs> Mówiłem. Osiem osób tylko zagłosowało na kibelek.
Ale najpierw bym go umyła, a później polizała.
Ale to właśnie chodzi, że brudny.
A. Nie ma, koniec.
E, koniec, ale to dopiero osiem, osiem minut minęło.
No starczy. To starczy.
To nie może być koniec odcinka. Musimy jeszcze coś zrobić przecież. Trzecią część jeszcze trochę.
Nie, to będzie za długo.
Nie, ale dziesięć minut musi minąć odcinek.
Aha, no dobrze. Co byś wolał? Trz, weź do góry. Przez trzydzieści sekund stać bez poruszania się na rozżarzonym węglu? Przez dwie minuty dotykać ręką gorącego żelazka.
<laughs>
Chyba na rozżarzonym węglu.
Nie, nie wiem, co to są za pytania, czy, czy są z, tru, z, tru, z trudnej płci, czy z łatwej.
Półki, a nie płci. <laughs> Z trudnej półki. Widzisz?
Dobra.
Wygrał węgiel.
Tr- nie wiem, co to znaczy rozżarzony.
Co byś wolał? Do końca życia jeść ten sam wybrany posiłek, do końca życia pić ten sam wybrany napój. Yy, napój.
Napój.
Wodę bym ciągle piła. <laughs> Na przykład do końca życia.
Mm. No.
A, jest. I to o wiele więcej.
Ale ja też chciałem to wybrać.
Co byś wolał? W pełni kontrolować swoje sny? Nie musieć nigdy spać.
Eee,
Kontrolować sny.
Kontrolować sny.